Wracamy teraz z Lidla, tylko z jednej strony. No i tak, są trzy bębki.
Nagrywam.
Tutaj, znaczy cztery, przepraszam. I o tam, o, dwie. Do tej niebieskiej. Tutaj jest Lidl. Tutaj jeszcze tam moja ciocia trzyma chipsy jeszcze.
To zaraz wam pokażę.
O, proszę bardzo, takie chipsy.
To Julka na swój kanał nagrywa, ja sobie przeszkadzam.
I... O kurde, mało bym się nie wywaliła. Teraz będzie z górki, to muszę uważać. Ja nie... O kurde. Dobra. Szybko. Jezus Maria. Nie boli. Noga mnie boli. Muszę sobie odpocząć chwilę. Bo ciocia tam idzie i się wlecze. I muszę na nią poczekać teraz. Bo idzie jak ślimak. Albo bardziej jak żółw. To by pasowało. O, takie fajne graffiti. O, tak wezmę. O, tak jest lepiej. Takie ładne graffiti. O, tu są bloki. No. Jutro na którą mam? Jutro na którą mam? 13:35. Tak, bo pierwsza grupa ma na 12:30, a ja mam na 13:35.
No. No więc, no, tak jak słyszeliście, to tego. Nie będę mojej cioci pokazywać, bo nie chcę tego, bo ona nagrywa na swój kanał, ja na swój. Więc no jakbyśmy miały wspólny kanał, to wtedy tak, ale tak to nie. Prawda, ciocia?
Prawda.
No to wiecie, ja mam swój kanał, moja ciocia ma swój kanał, to wiecie.
My tylko gościnnie jedna u drugiej bywa.
Tak.
Ale tylko gościnnie.
Co się patrzysz, parówo dęta? Przepraszam, ale gościu się na mnie gapił.
Ale riposta, ale język.
Jezus Maria!